Teraz save. Znowu mi coś wyskoczy. Na pewno wyskoczy. O, nie wyskoczyło. A to dziwne. Wow, bardzo dziwne. Dobra, idziemy tu. Kolejna lokacja. Chyba do jakiegoś holu weszliśmy. Tak jest, więc dobra, ten nowy pistolet. O rany, czemu tak ciemno? Masakrycznie. Dobra, save. O mój Boże. Dobra, nie wiem, co tam jest. Nie mogę tam wejść. Ale tu jest recepcja. O, są. Tylko dla personelu. <clears throat> Dobra. No w takim razie zamknięta szafka. Ale ja mam kluczyk jakiś. O właśnie. Nie. Tutaj nic nie widzę. A tu za to coś jest. Nie, też nie.
Szlag by to. Cholera.
Co jest?
Ale się przestraszyłem.
Ty się przestraszyłeś?
Co to za dziwna muzyka? Lepiej ją wyłączę.
Oho, bosko. Uuu. Skuteczne. Save. Jeden strzał w zombiaka w łeb i kładzie. Dobra, nic za mną nie ma. O, apteczka, super. Dalej nic za mną nie ma. Też nic nie widzę. I kolejna paczka naboi. Świetnie. Do pistoletu mam już sporo. Spokojnie mogę go używać. Tak, 116 pocisków, dużo. Będziemy dalej z pistoletem chodzić. Księga rachunkowa. Ostatnia data to... To stara ta data trochę. Nieaktualna z lekka. Coś tu jest istotnego. Wow. Ła!
Ty cholero jasna. O, głupia kwoka. Tu pisał, że coś istotnego jest. Recepcja. O właśnie, może tutaj. Coś znowu zabrałem. I tu coś jest. Co znowu podniosłem? Mamy konserwa rybna. Przywraca 10% energii. Drewniana zabawka, część czwarta. Przedmiot można automatycznie połączyć naciskając L. Brakuje części. Jakaś zabawka. Nie wiem, pewnie takie zagadki. So save. Wow. Ciebie nie zauważyłem wcześniej.
Spinka do włosów.
Spinka do włosów, super.
Może się przydać.
To otworzymy teraz dzięki temu chyba tą szafeczkę małą. Tak, witam cię. Z powrotem. I leżeć. Mhm. Gdzie jest ta spinka? Spinka do włosów jest. <clears throat> No masz. Znowu nie to zrobiłem, co trzeba. Aha.
Wiedziałem, że ta spinka się przyda.
Ja też wiedziałem, że ta spinka się przyda. Zapisz, co znaleźliśmy. Pęk kluczy. Super. Jezu, czemu wyjąłem? Czemu schować broń? Dobra, jeszcze będziemy, zobaczmy ten pistolecik. Jeszcze będziemy do niego trochę używać. Znowu ty? To bij. Uparte bydle, no leci na mnie wręcz. Co jest? Jakieś inne teraz idzie. O Jezu, no. Aleś tu uparta. Tu chyba nic nie widzę. Tu są jeszcze jakieś drzwi, ale nie mogę wejść. I chyba to by było na tyle tutaj. Bo tak, tu nie mogę. Tu też nie mogę. Jeśli znowu mi wyjdziesz. Tak. To pa. Tylko personel. Tu nie mogę wejść. Znowu save.
To zostaje mi jeszcze ta droga. Mogę przez to przejść? Black Hill Asylum. Asylum. Nie wiem. Dobra, tu chyba nic nie mamy już do zrobienia, to w takim razie wracamy. No. Tak jest. Okropne jest to wczytywanie. Za każdym razem to jest około 2 minut. Save. Więc tak, tam byłem, tam też byłem, tam był kibel. Ten kibel pierdolę, tu nic nie było, nie było żadnego wykrzyknika. Teraz idę w tamtą stronę w takim razie. Tutaj. Dobra. Idziemy dalej. Kolejne wczytywanie było. Ja przerywam po prostu nagrywanie, jak jest to wczytywanie. Tu też byłem, to nawet nie będę się tu zatrzymywać. Tylko idę dalej. Już. I wróciliśmy do tej klatki schodowej. Więc tak, logicznie rozumując, prosektorium powinno być w piwnicy, więc idziemy na sam dół. Oczywiście znowu będzie ten gówniarz, pełzający gówno, które w zasadzie mi śmiertelnie wystraszyło wręcz. Ej, nie ma. Ale muzyka już mi daje popalić. Dobra, to wchodzimy tutaj. Save'ik. Zamknięte drzwi. No ja wiem, że są zamknięte, ale ja zaraz je otworzę. Mam ten klucz do prosektorium, tak? O właśnie. Ej, znowu się pomyliłem. E. Walut. Aha, czyli to nie jest prosektorium. To na górę idziemy. Stąd to w ogóle przyszliśmy, tu nie ma co iść. Nie, to tu stąd przyszliśmy. Tu był ten pierwszy poziom niby. To co, idziemy na strych w takim razie. Przydałaby się mapa w tej grze. A już tam jakieś drogowskazy, bo nic tu nie widzę. Czy nie wiem, gdzie mam iść. Wow. No fajnie. Mogę to rozbić? Nie mogę. Czy ja w takim razie mam w takim razie iść teraz?
Chyba że, poczekajcie, winda na górę może wjechać? Ale nie, co mi da winda na górę, skoro ja tu są drzwi, więc... A, moment, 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 to może być, to może być, to może być, tam są drzwi, tam są drzwi, ale... A, tak, super. Jeden przycisk. Mhm. Fajnie, że winda działa. Może mam zamknąć drzwi? Guzik. Dobra, to tu nie mam wejść na pewno. Oj, coś musiało minąć. Dobra, będziemy się tak kręcić. Stąd przyszliśmy. Tu na pewno nie. Ale mogę wejść. Dobra, zostaję na dole. Tutaj. I wiecie co? I tu pójdzie. Ale tu są zamknięte. Moment. Mam pęk kluczy jeszcze. W takim razie może to. No i to się rozumie. Dobra, zeszliśmy już. Kolejne ciemne, piękne pomieszczenie. Wiadomo po co, po jaką O mój Boże, to wygląda jak penumbra z kolei już. O Jezus, jak tu ciemno. Ale tu coś widzę.